Część druga, jak przygotować się do ogłoszenia upadłości konsumenckiej. Bardzo często osoby, które mają ze mną ten kontakt, czy mailowy, czy telefoniczny, czy po prostu piszecie Państwo tutaj na tym portalu w wiadomości prywatnej, co potrzebuję, aby mogła Pani czy ktokolwiek przygotować taki wniosek, czy Państwo chcecie sami przygotować. Tak jak mówię, zbieramy, przede wszystkim może zaczynamy od tego, że musimy założyć profil zaufany. I tak jak we wcześniejszym materiale tłumaczyłam, bezwzględnie nie proponuję zakładać tego przez bank, ponieważ bywa tak, że banki po ogłoszonej upadłości blokują dostęp do rachunków. W związku z tym też będziecie Państwo mieli na przykład problem z zalogowaniem się do KRZ-u. Dlatego wyłączcie z tego banki. Proponuję po prostu założyć to w placówce. I teraz, jeżeli założymy już sobie ten profil zaufany, przygotowujemy kilka sztuk jakichś wezwań do zapłaty, na przykład nakaz zapłaty czy wezwanie do zapłaty. Wszystko to przygotowujemy w PDF-ie, a więc zeskanujmy i też jak będziecie Państwo sobie robić zdjęcie, czy skanować, to skanujmy sobie, czy róbmy to zdjęcie tak, żeby ten dokument, który chcemy sądowi przedstawić, żeby to był rzeczywiście dokument, a nie kawałek stołu, obrusu, dywanu i tak dalej, czy jeszcze gdzieś tam stojącej obok kawy. Ponieważ osoby, które przysyłają mi dokumenty, to bardzo często robią mi bardzo maleńki obraz jakiegoś dokumentu, natomiast wokół wszystko, ja bardzo dużo później muszę pracować nad tym, żeby to pomniejszyć, powiększyć, żeby to było widoczne, przejrzyste i tak dalej, bo takiego dokumentu do sądu wysłać no nie możemy. Także jeżeli Państwo szykujecie sobie sami taki wniosek, no to oczywiście zalecam, abyście Państwo zrobili czytelne zdjęcie całego dokumentu, tak żeby sąd mógł wywnioskować, co tam pisze. Natomiast mało sądu obchodzi, jaki masz kolor ścian, jakie masz, nie wiem, panele na podłodze, czy jaką pijesz kawę, tak? No ale to tak oczywiście żartobliwie teraz tutaj mówię. No i przede wszystkim przygotujmy sobie tak, żeby wykazać, jakie mamy te dochody. Czy jeżeli chorujemy, wykażmy jakimś dokumentem jednym, nie całą kupą dokumentów, tylko po prostu jednym dokumentem, ostatnim wypisem ze szpitala, czy na przykład wypowiedzeniem umowy o pracę. To są ważne dokumenty istotne, których sąd chciałby, z którymi sąd chciałby się zapoznać, ogłaszając taki wniosek. Kiedy przygotujemy już sobie takie dokumenty i załóżmy, że będzie ich do 10 góra, pakujemy je oczywiście jako PDF. Musimy te wszystkie dokumenty podpisać profilem zaufanym, żeby one, kiedy wkładamy je do tego wniosku, kiedy załączamy je do tego wniosku, były po prostu podpisane. Przede wszystkim musimy przygotować to, co mówię, to, czego wymagają tutaj klienci ode mnie, o co pytają i co chcieliby wiedzieć, jak się do tego przygotować. No to przede wszystkim, tak jak mówię, założenie profilu, przygotowanie tej dokumentacji, następnie Zestawienie kosztów. No i zestawienie kosztów. Co to jest to zestawienie kosztów? A więc w tym wniosku trzeba wypełnić nasze dochody i koszty życia. Więc tam musimy realnie po prostu nanieść kwoty, które wydajemy na nasze życie. A więc na żywność, na leki, na odzież, na wyposażenie dziecka do szkoły, na przykład opłatę jakichś tam obiadów szkolnych, na dojazd do pracy, na leki sezonowe czy leki stałe, które bierzemy, na różne na przykład wyjazdy, tak, poza miasto. Niektóre osoby pytają, czy załączać koszt palenia papierosów i spożywania alkoholu. Otóż, drodzy Państwo, tutaj absolutnie tego nie polecam. Do sądu nie piszemy, że palimy papierochy i wydajemy na to 500 zł miesięcznie, albo że spożywamy alkohol i wydajemy na to 300 zł miesięcznie. No w upadłości konsumenckiej to nie wypada. A więc za każdym razem, kiedy ktoś przychodzi do mnie, aby poprawić mu tą upadłość, aby mu się dalej tym zająć i tak dalej, no to właśnie wypisując formularz końcowy do syndyka, ewidentnie usuwam te wasze papierochy i ten alkohol, no bo to nie fajnie wygląda, jak pokazujemy, że tutaj chcemy się oddłużyć, a sobie nadużywamy alkoholu, dodatkowo sobie jeszcze palimy fajeczki za 5 stów, dlatego to nie fajnie wygląda, ponieważ naszym obowiązkiem jest spłata jak największej ilości naszych zobowiązań, a nie przepalanie i przepijanie pieniędzy. A więc podsumowując, co Państwu jest potrzebne? Profil zaufany, najlepiej nie przez bank, kilka dokumentów potwierdzających Państwa niewypłacalność, jakiś dokument potwierdzający Państwa dochody i koszty życia, chociaż z tymi kosztami tutaj nie musimy na wstępie się tutaj, nie musimy ich wykazywać sądowi. Koszty, czyli chodzi mi tutaj o jakiś czynsz, media i tak dalej, ponieważ to na tą chwilę jest nieistotne. Kiedy będziemy wypełniali formularz do syndyka, wtedy musimy wyszczególnić, jakie koszty ponosimy i wtedy musimy się skupić rzeczywiście na tych kosztach, tak żeby syndyk mógł później określić, jaki będzie ten nasz plan spłat. Należy również dokonać opłaty w wysokości 30 zł. Jest to opłata sądowa od wniosku. Na tą chwilę wynosi ona 30 zł. Nie wiem, czy będą jakieś zmiany. Natomiast taką opłatę również generujemy sobie w PDF-ie i załączamy ją we wniosku.
Jest to bardzo istotne i proponuję Państwu załączać tą opłatę od razu, kiedy składacie Państwo wniosek, tak żeby ten wniosek był już kompletnie złożony, żeby sąd nie wzywał nas o jakiekolwiek na przykład właśnie dołączenie tego materiału, tego dokumentu, tak żeby było szybko, sprawnie, no i konkretnie. U mnie wniosek o ogłoszenie upadłości musi być przygotowany na zicher. Nie ma jakichś niedomówień, niedomknięć. Wszystko musi być idealnie podpisane, wypełnione, a uzasadnienie musi być zrobione z głową, tak żeby nie podciąć klientowi kolan, tak żeby nie wywrócił się w dalszej części upadłości. Jeżeli Państwo posiadacie jakikolwiek majątek, no to oczywiście trzeba o nim wspomnieć. Jeżeli Państwo macie samochód, to jak najbardziej możemy dołączyć i musimy przede wszystkim opisać to we wniosku. Jest tam takie miejsce we wniosku o ogłoszenie upadłości, gdzie wykazujemy swój majątek. A więc jeżeli mamy nieruchomość czy ruchomość, właśnie samochód, to musimy podać nazwę tego samochodu, rocznik, kwotę mniej więcej, ile ten samochód jest warty, no i napisać adres, gdzie ten samochód się znajduje, tak? Czyli gdzie go parkujemy, kiedy jesteśmy w domu. I przede wszystkim, no jeżeli posiadamy nieruchomość, no to musimy podać numer księgi wieczystej, no i adres tej nieruchomości, tak żeby syndyk mógł wysłać w toku trwania upadłości doradcę, który będzie wyceniał tą naszą nieruchomość. Kiedy uzupełnimy już taki wniosek, czy mówię tutaj o sobie, kiedy już wypełnię taki wniosek i przede wszystkim skupię się na tym uzasadnieniu, tak aby był on wypełniony, tak aby wykazał on Twoje dobre cechy, wykazał to, że no może nie wykazał, a staram się jasno i klarownie wykazać, że osoba ta nie doprowadziła do swojej niewypłacalności w sposób zawiniony, chyba że wynika to już i że to już jest tak oczywiste, że nie da się tego niczym już przypudrować, no to wtedy musimy jakoś postawić tą kawę na ławę i no niestety wypić ją w takim stanie, w jakim ona jest, tak? Czy ona jest gorzka, czy słodka. W każdym bądź razie są osoby, które dzwonią do mnie i mówią: Pani Aneto, mnie jest obojętnie, jaki ja będę mieć ten plan spłat, ile on będzie trwał, tylko błagam Panią, niech mnie Pani pomoże oddłużyć. Dlatego są różni klienci, jednym zależy na jak najkrótszym planie spłat, jednym zależy na tym, aby w ogóle pozbyć się tych problemów i tych długów, a są osoby, które no, Przyznają się z premedytacją, że dopuściły się tak rażącego niedbalstwa, a wręcz bardzo często umyślnie doprowadziły do swojej niewypłacalności, czy na przykład zabawiły się w hazard, bo mam bardzo wielu hazardzistów, których po prostu sąd tutaj przy mojej pomocy oddłużył i nie ma z tym żadnego problemu, aby taka osoba, która zajmowała się hazardem, która popadła w ten hazard, nie mogła złożyć takiego wniosku. Dlatego życzę Państwu powodzenia. Jeżeli masz taką potrzebę i konieczność, aby skontaktować się ze mną, abym pomogła Ci w czymkolwiek, w wypełnieniu wniosków, poprowadzeniu Cię po jakiejś kancelarii, która po prostu odwróciła się od Ciebie, zostawiła Cię w tym najważniejszym momencie, to zapraszam Cię serdecznie.